Powiem wam, o czym jest Like a Virgin. O cizi, którą rozpiera chcica. Rano, w południe i w nocy. Fiut, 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 fiut. Ile to fiutów?
Dużo.
Aż poznaje takiego niebywałego jebakę. Z wielkim wiertłem w tunelu. Przechodzi do akcji i fiut sprawia, że ona nagle coś poczuła.
Ból.
Takiego, jakiego nie czuła od lat. Powinna już mieć cipę jak poduchę. Ale kiedy on ją pieprzy,
Boli ją.
zupełnie tak jak za pierwszym razem. Stąd tytuł Like a Virgin.